I kolejny test. Grawostar C L trzysta G M. Skoro jeszcze tutaj stoi, to trzeba wykorzystać. I zaczynamy od pierwszej płytki. I tutaj mi się nie podoba w tym przypadku, ale, ale mam wrażenie, że przyczyną tego kiepskiego rezultatu jest, o właśnie, nie ta częstotliwość lasera. No teraz jest ładnie, może nawet trochę szybciej niż poprzedni. Czyli mamy model C L trzysta G M. Zobaczymy teraz na płytce niebieskiej jednej i drugiej. No to ognia, może trochę odciąg. No to jest pięknie, bardzo ładnie. C L trzysta G M. Widać, jak zmiana częstotliwości ma bezpośredni wpływ na jakość czyszczenia. I ostatnia próba, może tutaj.
Fantazja. O, wyczyściłem sobie napis C L dwieście G, C L trzysta G M. Zdecydowanie widać, że trzysta G M jest tutaj lepszym rozwiązaniem. sto watów więcej mocy i trochę inne strategie. No i cóż, zostaje nam prawdopodobnie kolejny do przetestowania, może coś z serii tysiąc pięćset C L R dwa. tysiąc pięćset L R dwa weźmiemy.